Dziękujemy Ci, Boże, że istniejesz. Psalm sto szesnasty, werset dwanaście do czternaście. Czym odpłacę Panu za wszystkie dobrodziejstwa, które mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wzywać będę imienia Pana. Dziękujemy Ci, Boże, że istniejesz, że ciągle działasz na rzecz całego świata, że z miłości słowem stworzyłeś wszechświat cały i ustawicznie troszczysz się o niego. Dziękujemy Ci, Boże, za misterium naszego mózgu, za kunszt naszego wzroku, za ogrom Twojego, Boże, miłosierdzia, za to, że obdarzasz nas swą dobrocią. Dziękujemy Ci, Boże, że oddałeś wszystkie skarby nieba dla naszego odkupienia, że zsyłasz swoich aniołów, by ratować nas przed niebezpieczeństwami. Za wielkość Twoich, Boże, dobrodziejstw i błogosławieństw, za pokrzepienie serc naszych. Dziękujemy Ci, Boże, że żyjemy, że umieściłeś nas w sercu przyrody, że nie pozostawiłeś nas samych, ale prowadzisz nas Duchem Świętym. Dziękujemy Ci, Boże, za pokój, chleb i dach nad głową, za to, że chronisz nas od kataklizmów przyrody, za zdrowie, radość ducha, za sens życia, za nasze kochane rodziny, za Twój Kościół. Dziękujemy Ci, Boże, za nasze zdrowe, mądre potomstwo, za to, że Ewangelia rozpowszechnia się po całym świecie, za to, że imię Twoje, Boże, sławi cały świat, za to, że Twój Boży dekalog jest znany i respektowany przez wszelki Twój lud. Czym Ci się, Boże, odwdzięczymy za wszelkie Twoje dobrodziejstwa? Śpiewać będziemy hymn chwały Twojemu Bożemu imieniu. Kochać będziemy Ciebie, Boże, i bliźniego, i głosić będziemy Ciebie, Boże, światu. Amen.